Cześć, witajcie bardzo serdecznie na kanale Dorosłe Życie to Pułapka. Dzisiaj zabieram Was do sklepu Action, bo w nim pojawiły się kolejne nowości, różne fajne i ładne rzeczy do domu, które koniecznie musicie zobaczyć. Niektóre z tych rzeczy to naprawdę hit. Zapraszam na odcinek. Na początek zabieram Was na dział kuchenny i to, co oczywiście od razu rzuciło mi się w oczy, to te przepiękne, wiralowe już talerze. W skład tej wyjątkowej zestawy stołowej wchodzi talerz głęboki, talerz obiadowy i talerz deserowy. Każdy z nich kosztuje 6,95. Co ciekawe, nadają się one do zmywarki i do kuchenki mikrofalowej, więc myślę, że ten wzór będzie naprawdę trwały. Tak wesoły talerz sprawi, że każdy kawałek ciasta stanie się wyjątkową okazją. Szklanka z kolorowym uchem ze szkła borokrzemowego nadaje się do gorących napojów. Możesz wybrać taki kolor ucha, jaki tylko chcesz. Kosztuje 4,49, a jej pojemność to 300 ml. Butelka z podwójnymi ściankami i zaparzaczem idealna do ciepłych napojów za 19,95, a obok propozycja na lato, na przykład do napojów zimnych, kubek szklany z pokrywką akacjową z prawdziwego drewna. Większy 400 ml kosztuje 7,95, a mniejszy 550 ml kosztuje 7,49. Szklanka ze szklaną słomką. Pojemność 400 ml kosztuje 11,95. Ma ładny nadruk, do wyboru są przeróżne wzory. W takim kubku każdy wakacyjny, orzeźwiający napój będzie smakował znakomicie. Zestaw do herbaty składa się z trzech elementów. Z tego co widzę, w skład wchodzi kubek i zdaje się jest to też porcelanowa taka podstawka na torebkę herbaty. No i też w zestawie jest sitko, do którego możemy wsypać liściastą herbatę. Całość kosztuje 16,95. Możemy też kupić tańszy zestaw za 14,95 i w jego skład wchodzą te same elementy, czyli kubek, podstawka na torebkę i sitko. Jest to bardzo fajny pomysł na prezent. Deska do krojenia z pojemnikiem na odpadki za 16,95. Powiem Wam, że bardzo mnie ten produkt zaintrygował do tego stopnia, że zastanawiam się, czy go nie kupić. Deska jest bambusowa, a pojemnik na odpadki ma różne kolorki. Z tego co widzę jest niebieski, zielony i czarny. Pojemnik jest większy, kładziemy na nim deskę, no i możemy sobie wygodnie kroić, a na przykład obierki z pomidorów, z jabłek wpadną nam do tego pojemnika. No bardzo fajny pomysł. Z tego co widzę, to pojemnik można myć w zmywarce, natomiast deski oczywiście nie, No, nie jest to nic dziwnego, bo ten bambus rozkleiłby się zapewne w zmywarce. Zestaw dwóch szklanych słoików kosztuje 11,95. Bardzo fajna nowość, bardzo fajny patent na przechowywanie. Można kupić kilka takich zestawów i sobie zaoszczędzić troszkę miejsca w szafce, układając słoik jeden na drugim. Kolejna nowość to ten pojemnik do lodówki za 12,95. Rzeczywiście sporo pomieści, bo jego pojemność to aż 5 litrów. I w ten oto płynny sposób przeszliśmy do kategorii przechowywanie, więc oto przed Wami wózek na kółkach, który to przechowywanie znacznie ułatwi. Kosztuje 34,95, a jego wymiary to 41 na 23 na 61 cm. Pudełko na dokumenty w rozmiarze A4 przyda się na przykład w biurze, gdy chcemy w estetyczny sposób przechowywać chociażby papier do drukarki lub jakieś inne ważne dokumenty. Takie pudełko z kartonu kosztuje 10,95. Wieszaki do wygodnego przechowywania spodni lub spódnicy w szafie, 3 sztuki za 4,49. Półka o wymiarach 116 na 30 na 76 cm za 229 zł i 95 groszy. Idealna na uroczą dekorację. Wykonana została z metalu, MDF-u i melaminy. No co jak co, ale meble w Action naprawdę opłaca się kupować, bo są bardzo korzystne cenowo. Teraz czas na dekoracje z Action i jako pierwsze chciałam Wam pokazać te piękne świeczniki na podgrzewacze za zaledwie 5,95, a poniżej poduszka ozdobna makrama za 22,95. Spójrzcie, ten wzór naprawdę jest przepiękny. Taka poduszka jest idealna do takich wnętrz w stylu boho. No i sprawdźmy jeszcze skład. Poszewka 100% bawełna, natomiast wypełnienie to 100% poliester z recyklingu. Świecznik na podgrzewacze z kamienia solnego 5,95. A to kominek zapachowy. Tutaj na dole wkładamy podgrzewacz, a na górze wlewamy olejek zapachowy. 15,95 kosztuje. Bardzo ładnie wygląda, ma taki minimalistyczny look. A obok mamy zestaw upominkowy, składa się z trzech części. Z tego co widzę, to chyba jest tutaj świeczka, taki dyfuzor i patyczki, 24,95. A to produkt, który już widziałam w social mediach, robi tam furorę, jest to uchwyt na doniczkę metalowy, kosztuje 12,99. Jeżeli więc możecie wiercić w ścianie przy Waszych balkonach lub tarasach, to jest to bardzo fajny pomysł. Oczywiście można też to zamontować w pomieszczeniu, dlaczegoż by nie.
To jest prawdziwy hit z Action, zestaw do samodzielnego tworzenia świec. Powiem Wam, że już dawno chciałam spróbować samodzielnie wykonać świecę, no ale nigdy nie wiedziałam, jak się za to zabrać. A tutaj proszę, w Action gotowy zestaw. Bardzo fajnie, bardzo fajny pomysł na start dla tych, którzy dopiero chcą zacząć, którzy chcą się nauczyć, jak to robić. No i z tego, co widzę, dostępne są różne kształty. Myślę, że najciekawszy jest ten w te takie bąbelki, ale te dwa pozostałe również prezentują się znakomicie. No i kolejny zestaw dla tych, którzy chcą się nauczyć nowych umiejętności. Tym razem jest to zestaw do haftowania z tamborkiem. Nawet nie wiedziałam, że to się tak nazywa, tamborek. 9,95. No i możemy sobie wyhaftować samodzielnie taki oto piękny wzór <laughs> w kwiatki. Super. A to podwójne pisaki, 30 sztuk, teraz są na promocji, 29,95 kosztują i ta promocja jeszcze będzie do wtorku, także jeżeli chcecie takie kupić, to się śpieszcie, bo później będą kosztowały 34,95. No i tutaj kolejny hit. Niesamowicie spodobała mi się ta rzecz. Są to farby do tkanin, 6 sztuk za 8,85. Do wyboru mamy różne kolorki i zobaczcie, możemy tymi farbami malować po torbach płóciennych, po t-shirtach. Możemy tutaj kupić, jak widzicie, różne te zestawy. <laughs> Fantastycznie to wygląda, ja jestem zachwycona. Wow, no i kolejna rzecz, która mnie zachwyciła w Action. Nazywa się to zestaw do wycinania 29,95, ale słuchajcie, tak naprawdę jest to zestaw do mocowania chyba nity, tak to się nazywa. Możemy przymocować nity, guziki do spodni, do koszulek. Samodzielnie możemy to zrobić. Wow! Folia statyczna na okno za 12,99. Jest to taki typ folii, do którego nie potrzeba kleju, wystarczy tylko spryskać powierzchnię wodą, a ta folia powinna się sama trzymać i też bardzo łatwo ją zdjąć, nie powinna zostawiać śladów. Mam nadzieję, że tak jest. Folia ta zapewnia prywatność, bowiem sprawia, że szyba jest taka matowa, więc jeżeli macie okna w takim miejscu, gdzie ktoś Wam może w nie zaglądać, to warto posłużyć się taką właśnie folią. Samoprzylepna folia dekoracyjna 45 na 250 cm za 6,95. Dzięki niej możesz odmienić wygląd drzwi lub swoich mebli. Dostępne są przeróżne wzory. Taki ciemny granat, tak wygląda na szufladzie.
Tutaj mamy taką okleinę przypominającą drewno. Tu też takie drewno, ale jakby starsze. Tutaj przepiękne biało-złote wzory. Pieńki drewna. No i taka też folia w krateczkę. A tutaj coś dla naszych paznokci. Jest to zestaw do pielęgnacji. Kosztuje 5,95. No i sprawdźmy, co jest w tym zestawie. Peeling, maska do dłoni, masło do masażu i krem do skórek. Być może kojarzycie te pierścionki ze stali nierdzewnej z Action, jednak chciałam Wam je pokazać, bo pojawiły się nowe wzory. Pierścionki ze stali nierdzewnej pozłacane kosztują 8,95. Naklejki na twarz za 3,49 lub w wersji rozszerzonej za 4,49. Fajny pomysł na ozdobienie twarzy, na przykład dla youtuberów, którzy chcą tak ciekawie i oryginalnie wyglądać przed kamerą, ale też jest to super pomysł na ozdobienie twarzy, gdy na przykład wybieramy się na imprezę. A propos youtuberów, a propos influencerów, być może sprzyda się im taka oto lampa pierścieniowa, którą można zamontować bezpośrednio na telefonie. Kosztuje zaledwie 8,49. Bardzo fajny gadżecik, na pewno się przyda, zważywszy na to, że zbliża się lato i na pewno będzie gorąco. Jest to taki malutki wentylatorek, do którego wlewamy wodę i chłodzi nas taka mgiełka przyjemna. Taki wentylator kosztuje 22,49, dostępny jest w różnych kolorkach. No i obok mamy jeszcze wentylator biurkowy za 14,95. No i tutaj kolejny gadżecik, taka lampa wielokolorowa, 16 różnych trybów kolorów i 4 dynamiczne tryby. Obsługiwana jest za pomocą pilota, kosztuje 42,95.
Kolejny gadżet na lato jest to samochodowa osłona przeciwsłoneczna, wymiary 135 na 60 cm za 11,50. Dzięki niej samochód nam się nie nagrzeje, nawet jeśli zostawimy go w słonecznym miejscu. A to rzecz, której szukałam już od dawna w różnych sklepach i wreszcie znalazłam to w Action. Bardzo się z tego cieszę, więc myślę, że na pewno to kupię. A jest to silikonowa szczotka do toalety. Kosztuje 9,95 i z tego co widzę dostępna jest w kolorze czarnym lub białym. Od dawna chciałam już taką szczotkę mieć, bo mam wrażenie, że takie szczotki z włosia bardziej chlapią i przez to nie lubię myć toalety. Mam nadzieję, że szczotka silikonowa zapobiegnie nieprzyjemnemu rozpryskowi. Dziękuję, że obejrzeliście do końca. Napiszcie koniecznie, jak Wam się podobał ten film, czy może jakaś rzecz z Action wpadła Wam w oko, czy chcecie coś kupić dla siebie. Jestem bardzo ciekawa Waszych opinii. No a jeśli film Wam się podobał, dajcie łapkę w górę, no i zasubskrybujcie kanał, jeśli go jeszcze nie subskrybujecie. Do usłyszenia w następnym filmie. Pa, pa!